Dobra. Five Nights on. Kurczę, idę do tyłu, nie? Dawaj. A. No, jadę. Nie, kurczę. A. Za chwilę dobiję. I jest. Czy to Purple Freddy? Bo jak tak, to fajnie. Zobaczę Purple Freddy'ego. Purple Freddy, hejka. Ciekawe, gdzie mangel. Powinna tu być mangel. Lol,
Nie ma tu mangel.
tu jest. O, Purple Toy Freddy. Czemu o tym zawsze nie pomyślałam?
Tam!
Jeśli tu nie ma mangel, to najgłupsza gra na świecie.
Kurce, kurce!
Cicho, cicho!
Ale tu są kurce!
No i? O, nie cierpię aut. Chyba żadna dziewczyna nie lubi. Nie wiem, czemu gram w to. Parking. Up, up, up. O, o, o. Nie, nie, nie. No dalej, dalej. I teraz lepiej. Jej. Jej.
On jest tylko małym dzidzią.
Są tylko oni. Ciekawe, gdzie jest ta Chica.
On
Okej. Drugi level.
dzidzią. Level go.
Chce mi się grać w prawdziwego FNAFa. Dobra.
Kurczę!
Cicho!
Ej! Nataniel!
Jeszcze tutaj.
Nataniel, proszę cię!
Po tym levelu już nie gram. Za nudna gra. Dla mnie. Można sobie znaleźć Five Nights at Parking. <laughs> Nie. Five Nights Mega Parking. No, Five Nights at Park. Five Nights at Mega Parking. Kończę to.
Tu.
To w ogóle nie jest fajne.
Tu.
Tylko się jedzie jakimś autem, jak dobijesz, to nic. Nawet cię roboty nie atakują, tylko są takie inne ozdoby leżą. Myślałam, że będzie fajniejsze. Nawet zaparkować nie umiem.
No bo źle zaparkowała.
Nie,
Zaparkowała.
Ciekawe, czy jest Balloon Boy też. Fajnie by było. No, on jest głupi. On jest śmieszny bardzo, dobije w ten znak. Choć w FNAFie nie ma przecież takiego znaku, prawda?
Tak.
Nieważne. To można sobie znaleźć Five Nights at Mega Parking. Five Nights at Mega Parking. Tutaj. Zobaczę, czy się da wyszukać. Tak jest, Five Nights at Mega Parking. Five Nights at Mega Parking online. Online.
Pole. Bliska. Please. Please.
No to...
Bliska.